<clears throat> Siema widzowie, nagrywamy 5 na cheatach 10. Będzie kolejny odcinek. Znaczy kurwa, za pierdolę ty. Co ja kurwa pierdolę za feki? Ser za uszy. Jak będzie 30 lajków, czy 20, coś takiego, 30 czy 25 lajków, nagrałem kolejny odcinek 5 na cheatach. Że to jest takie trollowanie, o kurwa, teraz będę trollował. Ludzi teraz tu przyjeżdżał, kurwa, trollował, kurwa, wyzywał, wszystko. To raczej się powinno przyjąć i widzicie, Guardian RP, najgorszy serwer RP, kurwa, na świecie. Podpadam pod mapę, kurwa, jak pizda jebana. No ja pierdolę, no nie... Kurwa! No, ja myślę. To nie ma sensu. Pierdolę. Tekstury jebane. O. Dobra, trolujemy, kurwa. O, ale żem wyjebał w klawiaturę, ty. <laughs> Jestem zajebisty, kurwa. Dobra. Pierdolamy się. O kurwa mać. Ja jebie. Sorry. Bo cię kurwa dojadę. Dojeżdżam kurwa teraz ich. Masówką. Jak ja mam kurwa bronię? Co jest kurwa? Ale nie no, nie, tak szczerze wam powiem, ja tych broni nie dodawałem kurwa sobie. Ktoś mnie dodał. Pierdolę, co za kurwa, kurwa ścierwo rozjebane. Dobra kurwa, robimy dymy to teraz. Spierdalam kurwa. Nie będzie stypa kurwa, nie będzie stypa czek kurwa. Dobra. Rozjebana hammer kurwa, on hammera miał. Jedyna. Nie kurwa, tara, teraz się wkurwiłem, teraz będę wszystkich przejeżdżał. Torowanie fivem kurwa. Czek jebana. Dobra, lecimy. Zapnę pasy sobie kurwa, bo jak wylecę to... O kurwa. Zajebisty serwer, zajebisty serwer! Po prostu kurwa geniusz serwer, geniusz! Geniusz serwer, ja jebie. Czekajcie, gdzie? O dobra, siema. Jestem, wróciłem. Hammer H1 rozjebana to też. Ile tych hammerów kurwa, nie wyciszam tą mapę rozjebaną. No ja pierdolę, wszystkie auta rozkurwione. Nie wiem skąd te bronie, pierdolę. Ktoś mi je dodał. Jakiś idiota.
Policja stawać kurwa nie umie, ty. Jebana psiarska kurwa.
Co se plenisz?
To przepraszam. To policja kurwa stawać nie umie i chuj. O. <laughs> Dojeżdżany kurwo jesteś! Co mi tu kurwa kałachem? Weź tu kurwa popykał pedale jebany. Wypierdalaj. Kurwa kałaszniko, możesz mnie jebać woda. Ty kurwo. Dojeżdżamy kurwa, dawaj, dawaj, patrz na to kurwa widzowie. Dojeżdżamy cię! Ała! Dojeżdżany kurwa cwelu! O, cela kurwa zajebał. Psiarz. Psiarz cela zajebał, czaisz? Co ty kurwo się pultasz?
O!
Dobra, jebiemy go, kurwa. Pcharską. Dobra, lecimy za kurwą. Spierdalaj. O nie, nie dogonię. O, mam hawera, kurwa. <laughs> Jedyne. <laughs> Kurwy. Jebane. Kurwy jebać. Pierdoli się nie, bo rozjebie furę. Aha. Pff. Serwer Guardian RP, kurwa. Polecam serwer, kurwa, RP. Ja pierdolę, za gówno z tego serwera jest. Patrz, mnie jeszcze zrespiło. Ja jebie. Nie wytrzymię, kurwa, z tego serwera jebanego. I idę psiazu wyzywać coś. No to jest kurwa, ha. I co jest kurwa? Pierwszy raz to widzę. Ja jebie. Że z boku mają takie zajebiste światła, kurwa. Ja pierdolę! Pod mapę wpadać. Serwer kurwa RP. Zajebisty serwer RP. Ja jebie. Jestem kurwa jeszcze na liścia. Pierdolę. Chłop cele zajebał idiota, jakiś amator. Wrócił kurwa pet. Teraz się nie wywinie kurwa. Teraz się nie wywiniesz! Gagatku kurwa.
Wsiadaj szybko, wsiadaj!
O kurwa. No co kurwa? Petkie wysiadasz! Mi kurwa!
O!
Ty kurwa, co ty za chopa kurwa jebana, jebać ci starego. <laughs> Weź masiarnio jebana.
Pecie, kurwa, pecie. Do, kurwa, dumpowania serwer. <laughs> Wypierdalaj. Spierdalamy. O kurwa, pod mapę padnę tu. O jednak. Jebać ten serwer. Guardian RP. Jebać ten serwer! Kurwi kłakowy. Jebany. Niech zgasi tego peta strzała, kurwi bąk. Wypierdalaj, masywna szmulo. No hamera się, że się nie niszczy ten szmata jebana. Kurwa jebać. Telefonu nie mam. Dobrze, że jakiś chłop mi dał kurwa opium, ty. Opium. Zajebać nie mogę zajebać sobie. Obrzyn. Obrzynem będę napierdalał ich. O, cele zajebali. Wow. Pyk, drift talk. I kurwa mu wyjebę. Wow! I to jest kurwa coś. Ja pierdolę. Kurwa pecie, co będziesz tu wjeżdżał kurwa na ośkę?
Ty robisz?
Pedale jebany. Wypierdalaj. Śmieciu. <laughs> O kurwa. O kurwa! Ja wyjebię to, tak to wyjebię to kurwa i na raz, ty. Wypierdalam. Spierdolam. Kop się z tego. Ja jebie. Dobra kurwa, idziemy naprawić tą bestię. Niech się mapa mi załaduje. Kurwa, ładuj się, o. Okej, gdzie tu kurwa jest jakieś po... <laughs> Jaki zjebany serwer, jak może być na mapie kurwa przeróbka, ty? <laughs> Ja pierdolę. O kurwa. Kurwy jebać. Ale pod Q? Ale że pod Q kurwa jest... Aha. A pod Q chyba jest... Nie, nie ma pod Q świateł, ty. Pod jest ten światło, kurwa. Nie pod H, zapierdolę. No i chuj, dalsze uszkodzenia, kurwa. Wypierdalaj. Mam kurwa M4. Obrzyno jeszcze mam. Posiadane jest. Ni chuja. Rakietnica, patrz. Ja pierdolę!
Ja. Sprawdzamy komendę, kurwa, ja. No pancza ci, kurwa, wyjebałem, wypierdalaj. No, ile się nagrywa już, kurwa? No. Jest troszeczkę tu. Już dawno mnie nie było, więc kurwa dokręcimy troszeczkę jeszcze. Dojebiemy, kurwa, tu basa tej kurwi banką. Dobra, kurwa, wyzywamy, wyzywamy się. Wpierdalamy się na komendę. Kurwy. O ja ej, co jest? Ja pierdolę. Ba, ja auto sobie naprawił. Ja kurwa jebie, dobra kurwa. Dobra, wypierdalam serwer, dobra, koniec odcinka, kurwa, nara.